Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, we wszystkich Twoich kościołach, które są na całym świecie, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Gromadzimy się w godzinie miłosierdzia tu w Niepokalanowskim Sanktuarium, w kaplicy Szpitalika, domu Świętego Antoniego, po to, aby wzywać Bożego Miłosierdzia dla nas i dla całego świata. Polecamy Bożemu Miłosierdziu wszystkich nas tutaj obecnych, nasze intencje, tych, którzy się łączą z nami poprzez telewizję i Radio Niepokalanów. Załączamy intencje tych, którzy nas proszą o modlitwę poprzez środki masowego przekazu, ale również poprzez korespondencję, poprzez Rycerza Niepokalanej. Polecamy też czytelników Rycerza Niepokalanej.
Łączymy się w szczególny sposób z cierpiącymi, zwłaszcza z chorymi na ciele, na duszy również, chorymi tutaj z naszego domu niepokalanowskiego, z całej naszej prowincji zakonnej i wszystkich chorych, tych, którzy się łączą z nami w tej modlitwie. Polecamy też Bożemu Miłosierdziu zmarłych, naszych bliskich, zmarłych z naszej rodziny franciszkańskiej, zmarłych, którzy oddali swoje życie w obronie sprawiedliwości, pokoju, w obronie ojczyzny. Przeżywamy miesiąc wrzesień, wspominając tragiczny wrzesień trzydziestego dziewiątego roku. Dzisiaj obchodząc święto w zakonach franciszkańskich świętego Józefa, polecamy też Bożemu Miłosierdziu tych wszystkich, którzy w cichości serca służą Bogu poprzez ofiarę, samozaparcie, poprzez zaufanie Bogu, wstawiając się za innymi ludźmi, za potrzebującymi. Te i wszystkie inne intencje polecajmy Bożemu Miłosierdziu, zwłaszcza módlmy się za tego spośród nas, który uczestniczy w tej modlitwie, który pierwszy zostanie wezwany do życia wiecznego, aby Bóg był dla niego miłosierny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść nas na pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjum Piłatem, ukrzyżowano, umarł i pogrzebiono, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
i w
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże,
Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z
Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Matko Miłosierdzia, Święty Józefie, Święty Maksymilianie,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święta Faustyno,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Błogosławiony Michale Sopoćko,
Módl się za nami.
błogosławieni męczennicy z Niepokalanowa,
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Nabożeństwo pokutne. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Boga żywego,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, odblasku Ojca,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, jasności światła wiecznego,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Królu chwały,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Słońce sprawiedliwości,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Maryi Panny,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najmilszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu przedziwny,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże mocny,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Ojcze na wieki,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Wielkiej Rady Zwiastunie,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najmożniejszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najcierpliwszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najposłuszniejszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu miłośniku czystości,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu miłujący nas,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże pokoju,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu dawco życia,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cnót przykładzie,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu pragnący dusz naszych,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże nasz,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu ucieczko nasza,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Ojcze ubogich,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu skarbie wiernych,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu dobry pasterzu,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu światłości prawdziwa,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu mądrości przedwieczna,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu dobroci nieskończona,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu drogo i życie nasze,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu wesele aniołów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Królu Patriarchów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Mistrzu Apostołów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Nauczycielu Ewangelistów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Męstwo Męczenników,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Światłości Wyznawców,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Czystości Dziewic,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Korono wszystkich świętych,
Zmiłuj się nad nami.
bądź nam miłościw,
Przepuść nam, Jezu.
Bądź nam miłościw, Od zła wszelkiego,
Wysłuchaj nas, Jezu. Wybaw nas, Jezu.
Od grzechu każdego, Od gniewu Twego, Od sideł szatańskich, Od ducha nieczystości, Od śmierci wiecznej,
Wybaw nas, Jezu. Wybaw nas, Jezu. Wybaw nas, Jezu. Wybaw nas, Jezu. Wybaw nas, Jezu.
Od zaniedbania natchnień Twoich,
Wybaw nas, Jezu.
Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego,
Wybaw nas, Jezu.
Przez narodzenie Twoje, Przez dziecięctwo Twoje,
Wybaw nas, Jezu.
Wybaw nas, Jezu.
Przez najświętsze życie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez trudy Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez konanie w Ogrójcu i mękę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Przez krzyż i opuszczenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez omdlenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez śmierć i pogrzeb Twój.
Wybaw nas, Jezu.
Przez zmartwychwstanie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Niebowstąpienie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez ustanowienie Najświętszego Sakramentu.
Wybaw nas, Jezu.
Przez radości Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez chwałę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami, Jezu.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś rzekł: proście, otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, wołajcie, a będzie wam otworzone. Daj nam, prosimy, uczucie swej boskiej miłości, abyśmy Cię z całego serca, usty i uczynkiem miłowali i nigdy nie przestawali wielbić. Racz nas obdarzyć, Panie, ustawiczną bojaźnią i miłością świętego imienia Twego, albowiem nigdy nie odmawiasz swej opieki tym, których utwierdzasz w swojej miłości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Psalm pokutny pięćdziesiąty pierwszy. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej.
W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka. A Ty masz upodobanie ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hyzopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a na śnieg wybieleję.
Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmaż wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego Ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę Twej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz trawy ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Przyjmij, Chryste, nasze skruszone serca.
Zmiłuj się nad nami, Panie, bośmy zgrzeszyli.
Spojrzyj, Boże, na naszą słabość i skłonność do grzechu.
Nie odmawiaj nam swego miłosierdzia, gdy wyznajemy nasze winy.
Chryste, nie karz nas z powodu naszych grzechów.
W swoim miłosierdziu bądź nam mocą.
Panie, wysłuchaj modlitwę naszą.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się.
Boże, którego obraża występek, a przejednywa pokuta, wejrzyj miłościwie na błagania swojego ludu i odwróć od nas chłostę Twego gniewu, na którą zasługujemy swoimi grzechami, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Któryś za nas
Za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Który
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
cierpiał,
I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.